W końcu mogę Wam to pokazać bez żadnej konsekwencji. Pamiętacie ten puszysty jak chmureczka puder Puff Cloud? Ten taki sypki? Słuchajcie tego. Teraz jest też prasowany. Ja myślałam, że zemdleję, jak się dowiedziałam, że robią prasowaną wersję mojego ulubionego sypkiego pudru. To jest chmureczka, to jest pióreczko, to jest taki lekki obłoczek na twarzy. Ja uwielbiam ten puder. Jak Boga kocham, uwielbiam. A do tego, słuchajcie, to jest najczęściej używany przeze mnie puder na moich klientkach. On jest taki aksamitny i jest tak drobniuśko zmielony, że jego w ogóle nie czuć na twarzy. O Jezu, jest identyczny jak ten sypki, więc jak ktoś nie lubi sypkiego, o nie, no cudowny. On jest cudowny. Dobra, nakładamy. To światło dzisiaj jest takie średnie. Nakładamy. On jest w ogóle niewidoczny na twarzy, nie osadza się na meszku. Przepięknie wygląda, jest boski. Boże, jest boski! Porównajcie sobie te dwie strony. Ona jest tak wyblurowana, że jeszcze na to taki rozświetlaczek pójdzie. On jest już na pewno dostępny, znajdziecie go na pewno na stronie Paese i w Hebe. Ja jestem zachwycona i tak jak Wam powiedziałam już wcześniej, to będzie jeden z moich ulubionych produktów.